Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was serdecznie, młodzi entuzjaści Pisma Świętego. Myślę, że można w ten sposób do Was mówić, jako że zdecydowaliście się wziąć udział w kolejnej edycji Ogólnopolskiego Konkursu Biblijnego. Mam tylko nadzieję, że w Waszym zaangażowaniu nie chodzi tylko o zdobycie kolejnych miejsc konkursowych, pewnie najlepiej tego pierwszego, no może drugiego albo trzeciego, ale także o to, żeby bliżej zapoznać się ze Słowem Bożym, bo Pismo Święte ma to do siebie, że nie jest tylko zwykłym pismem, zwykłą lekturą, książką, ale jest księgą, która została spisana pod natchnieniem Ducha Świętego, a więc wyraża nie tylko doświadczenie człowieka, ale przede wszystkim wyraża to, co Bóg chce powiedzieć do człowieka. Bóg, który na przestrzeni wieków objawia się. Można powiedzieć, że od samego początku objawia się poprzez czyny, poprzez słowa, objawia się wobec patriarchów, objawia się wobec narodu wybranego, przychodzi w pełni jako objawienie w osobie swojego Syna i wszystkie te momenty Bożego objawiania się stopniowo były spisywane w formie ksiąg Starego czy to Nowego Testamentu. Zatem gdy my dzisiaj czytamy Pismo Święte, zwłaszcza gdy czytamy je w kontekście modlitewnym, w kontekście religijnym, mamy do czynienia z doświadczeniem Bożego mówienia do nas. Bóg mówi także do nas dzisiaj poprzez słowa Pisma Świętego. Spróbujmy zatem, biorąc pod uwagę te dwie rzeczy, zarówno kontekst konkursu, w którym bierzecie udział, jak i kontekst słuchania Słowa Bożego jako osoby wierzące, przyjrzeć się Księdze Ezechiela. Tej księdze, która w tym roku została zaproponowana oprócz Ewangelii według świętego Jana jako lektura do przeprowadzenia konkursu. W trakcie pierwszej części naszego warsztatu będziemy pochylać się nad następującymi zagadnieniami. Najpierw powiemy sobie parę słów tytułem wstępu, potem w drugiej części odpowiemy na pytanie, jak czytać Księgę Ezechiela. W trzeciej części przedstawimy tło historyczne, w czwartej części szkic orientacyjny Księgi Ezechiela i wreszcie w piątej części spojrzymy na charakterystykę Ezechielowego proroctwa. W pierwszej kolejności chciałbym powiedzieć parę takich słów wstępnych na temat pewnych trudności, które mogą się pojawić, kiedy czytamy Księgę Ezechiela. Ta księga nie należy raczej do najpopularniejszych ksiąg Pisma Świętego. Wiele osób, czytając Biblię metodą od deski do deski, przeczytawszy kilka pierwszych rozdziałów tej księgi, rezygnuje z dalszej lektury i przechodzi do księgi kolejnej. W tym przypadku jest to Księga Daniela. I powodów takiej sytuacji jest kilka. Po pierwsze, pierwsza część Księgi Ezechiela, czyli rozdziały od pierwszego do dwudziestego czwartego, ukazuje niemal nieprzerwane pasmo nieszczęść i zagłady. Dalej, księga ta jest długa, liczy aż czterdzieści osiem rozdziałów, w których znajdujemy wiele powtórzeń.
Kolejna kłopotliwa rzecz to treść tej księgi bezpośrednio odnosi się do czasów bardzo odległych, do świata, który jest nam mało znany, do świata starożytnego Izraela, który żył, funkcjonował w zupełnie innych realiach historycznych, kulturowych niż my dzisiaj żyjemy. Kolejna rzecz to to, że autor tej księgi posługuje się w niektórych miejscach szorstkim, wręcz obraźliwym językiem, co dodatkowo wzmacnia antypatię do tego utworu. Przyzwyczajeni raczej jesteśmy do tego, że postrzegamy Pana Boga jako kogoś, kto jest miłosiernym Ojcem, jako kogoś, kto pochyla się nad człowiekiem, który potrzebuje ratunku, potrzebuje Bożej interwencji, by jego życie zostało uratowane, podtrzymane w istnieniu. Postrzegamy Boga jako tego, który wybacza grzechy, daje kolejną szansę. Tymczasem w tej księdze Bóg jawi się jako, przynajmniej w niektórych momentach, jawi się jako surowy sędzia, który wręcz to wynika z jego natury bycia Bogiem, bycia świętym, musi ukarać człowieka za jego niewierności. I ostatnia rzecz, która może pojawić się jako pewien rodzaj kłopot, gdy czytamy tą księgę, to to, że prorok Ezechiel w swoich wypowiedziach ukazuje cechy Boga, które raczej nie należą do najbardziej popularnych. Wspomniana przeze mnie surowość sądu Bożego jest tutaj przykładem. Być może rozpoczęcie omawiania tej księgi od trudności związanych z jej lekturą wydaje się nie być zbytnio zachęcające. Jednakże gdy spojrzymy na księgę Ezechiela jako na część objawienia Bożego spisanego pod natchnieniem Ducha Świętego i uzmysłowimy sobie, że została ona rozpoznana przez Kościół jako księga kanoniczna, to zobaczymy, że także na jej kartach Pan Bóg chce do nas mówić. A trudności, jakie w trakcie lektury możemy napotkać, mogą dodatkowo zmobilizować nas do szukania w niej właśnie Bożego objawienia, odłożenia na bok naszych wyobrażeń, oczekiwań i otwarcia się na Słowo Boga, takim jakie ono jest, nawet jeśli wydaje się nam na pierwszy rzut oka być surowe i wymagające. Ponadto, jak ostatecznie się okaże, Księga Ezechiela zawiera kilka fragmentów, które są swoistymi perełkami. Dzięki swej obrazowości, a przede wszystkim treści, niesamowicie trafnie przemawiają do współczesnego człowieka. Jak czytać Księgę Ezechiela? Na potrzeby konkursu biblijnego wszyscy jego uczestnicy siłą rzeczy zmuszeni są do tego, by przeczytać całą księgę. Mało tego, organizatorzy zachęcają nas do tego, by w trakcie lektury posłużyć się przykładem zawartym w tak zwanej Biblii Paulistów wraz z komentarzami i przypisami do kolejnych fragmentów księgi. To może trochę kłócić się z naszym doświadczeniem dotychczasowym, kiedy przyzwyczajeni jesteśmy, że fragmenty Pisma Świętego, w tym fragmenty Księgi Ezechiela, które odczytywane są w trakcie liturgii mszy świętej czy przy innych okazjach w Kościele, są brane, zaczerpnięte z tak zwanej Biblii Tysiąclecia, a więc tego oficjalnego tłumaczenia polskiego Kościoła Pisma Świętego z języków oryginalnych na nowożytny język, na język polski.
Metoda całościowego podejścia do tej księgi wydaje się być najlepszą metodą. Nie chodzi tutaj o to, żeby czytać fragmenty, nie chodzi o to, żeby czytać jakieś wybrane perykopy, ale o to właśnie, żeby przeczytać całą księgę. Dlaczego? Dzięki temu całościowemu podejściu do lektury Księgi Ezechiela będziemy mogli poznać całość przesłania księgi, a nie tylko wybranych jej części. Każda księga Pisma Świętego stanowi bowiem odrębną całość, na którą składają się nie tylko słownictwo czy styl literacki, którym posłużył się pisarz natchniony, ale także, a może przede wszystkim prawdy teologiczne, które niczym nić przenikają płótno całego tekstu biblijnego. Kolejny argument przemawiający za całościową lekturą tej księgi to to, że Bóg objawia siebie i mówi do człowieka w całym Piśmie Świętym. By zatem w pełni poznać Jego obraz, potrzebujemy zaznajomić się z teologią każdej księgi natchnionej. Obrazowo można powiedzieć, że pełna prawda o Bogu i Jego zamiarach wobec nas wyraża się nie w pojedynczych fragmentach, lecz jest sumą przesłania biblijnego. Każdy fragment Pisma Świętego, nawet taki, który wydaje się być niezwykle nużący, stanowi część mozaiki obrazu Boga. Ponadto, poznając całą treść Księgi Ezechiela, dzięki obecnym warsztatom i konkursowi, w którym bierzecie udział, poznamy także pierwszych adresatów tej księgi, co jest ważne z punktu widzenia sposobu objawiania się Boga człowiekowi. Bóg bowiem postanowił opowiedzieć człowiekowi o sobie w konkretnym czasie, poprzez konkretne wydarzenia i słowa, za pomocą konkretnych pośredników, w konkretnych realiach historycznych i kulturowych. Poznanie życiowego kontekstu pierwszych adresatów Księgi Ezechiela, a dokładnie mówiąc pierwszych adresatów proroctw w niej zawartych, zyskujemy dodatkową szansę zrozumienia, co Bóg w tej księdze chciał rzeczywiście wyrazić. Jako chrześcijanie wierzymy, że Bóg najpełniej objawił się w osobie swojego Syna. Sam Jezus w trakcie swojej publicznej działalności wielokrotnie podkreślał, że o Nim mówiły i do Niego prowadziły prawo i prorocy, czy święte księgi, czyli święte księgi starożytnego Izraela. Zatem także Księga Ezechiela w jakiś sposób mówi o Jezusie. Poznanie jej treści może pomóc nam lepiej poznać naszego Zbawiciela i wejść z Nim w jeszcze głębszą relację. Biorąc pod uwagę te wszystkie korzyści, które płyną z całościowego przeczytania Księgi Ezechiela, zachęcam, ażeby czytać tą księgę perykopami, to znaczy perykopa po perykopie. Gdy już przeczytam jedną perykopę, wtedy należy zajrzeć do przypisów, zajrzeć do komentarza, zajrzeć do wszelkich informacji, którymi dysponujemy, gdy posługujemy się tłumaczeniem Biblii Paulistów. I kiedy już wyjaśnię sobie wszystkie terminy, wszystkie konteksty dzięki tym informacjom, wtedy jestem gotowy, żeby przejść do kolejnej perykopy. I tak perykopa po perykopie. Dobrze by było sobie wypisywać gdzieś na kartce to, co jest jakąś główną myślą, jakimś schematem tej księgi, bo w trakcie tego warsztatu podamy sobie szkic orientacyjny księgi, który będzie składał się z trzech części, natomiast we własnym zakresie zachęcam, ażeby uczynić sobie taki swój własny schemat tej księgi, wypisując kolejne tematy, które pojawiają się w perykopie, wypisując obrazy, wizje, które zostały użyte przez proroka Ezechiela. I w ten sposób, kiedy będziemy mieli taki bardziej szczegółowy schemat księgi, dużo łatwiej będzie nam przyswoić sobie jej treść, dużo łatwiej będzie nam też spojrzeć na nią całościowo, a więc także pomoże nam to w odkryciu teologii, która zawarta została na kartach Księgi Ezechiela. Jakie jest tło historyczne Księgi Ezechiela? Mówiąc o tym zagadnieniu, musimy rozpocząć od ukazania sytuacji, jaka miała miejsce w siódmym wieku przed Chrystusem, kiedy dawno minęły czasy świetności Izraela za czasów króla Dawida czy króla Salomona, dziesiąty wiek przed Chrystusem. Potomkowie Abrahama zamieszkują w tym czasie jedynie terytorium maleńkiego państwa judzkiego, które doświadcza ataków ze strony Asyrii i ulega nawrotom pogaństwa. Pod koniec siódmego wieku energiczny i wierny Bogu Jahwe, król Jozjasz, korzystając z upadku Asyrii, dokonuje wielkiego religijno-narodowego zrywu i próbuje odnowić Królestwo Izraelskie. Ginie jednak w sześćset dziewiątym roku w bitwie pod Megiddo w walce z faraonem Neko. Opowiada o tym Druga Księga Królewska w dwudziestym drugim rozdziale. Od tej chwili dni państwa judzkiego są policzone. Otaczają go potężni sąsiedzi. Jednym z nich jest Egipt na południu i Babilonia, północny wschód. Babilonia, gdzie po upadku Asyrii supremację wiodą Chaldejczycy. Po śmierci Jozjasza królem w Judzie zostaje jego syn Joachaz, którego panowanie trwa tylko trzy miesiące, gdyż faraon pozbawił go tronu i uwięził, a na jego miejsce ustanowił królem drugiego syna Jozjasza, Eliakima, zamieniając mu przy tym symbolicznie imię jako znak, że tylko dzięki niemu jest tym, czym jest, na Jehojakim, Jojakim. Wkrótce jednak to Babilon bierze pod swe skrzydła państewko judzkie, a Jehojakim zostaje poddanym króla babilońskiego Nabuchodonozora. Po śmierci Jehojakima w pięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku królem zostaje jego syn Jehojakin, <clears throat> Jojakin, którego panowanie również jest krótkie, gdyż po trzech miesiącach od jego wejścia na tron Jerozolima zaczyna być oblegana przez wojska Nabuchodonozora. Po poddaniu świętego miasta Jehojakin wraz z rodziną i dworem zostaje deportowany do Babilonii w pięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Wywiezieni w głąb państwa Nabuchodonozora zostają także członkowie judzkiej elity umysłowej, administracyjnej, religijnej, rzemieślnicy, a nawet częściowo mężczyźni zdolni do walki. Deportacja w głąb imperium stosowana była przez władców babilońskich w celu osłabienia podbitych narodów. Jednym z deportowanych był kapłan Ezechiel.
Początek niewoli babilońskiej w pięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku jeszcze nie oznacza końca państwa judzkiego, mimo że Jerozolima, można powiedzieć, dogorywała. Około dziesięć lat później, w pięćset osiemdziesiątym szóstym roku, jej mieszkańcy zmobilizowali się do ostatniego zbrojnego zrywu przeciw Babilończykom, który zakończył się fiaskiem. Deportowano do Babilonii kolejną grupę Judejczyków. Zburzono świątynię. Upadek świętego miasta, utrata ziemi otrzymanej od Boga, perspektywa końca dynastii Dawidowej, której trwałość była przedmiotem jednej z Bożych obietnic, wszystko razem stanowiło najtragiczniejsze doświadczenie potomków Abrahama od czasów niewoli egipskiej. Takie właśnie okoliczności historyczne stanowią tło powołania proroka Ezechiela. Tragedia narodowa Izraela, który stracił wszystko to, co stanowiło o jego tożsamości. Stracił stolicę, stracił świątynię, stracił ziemię, która została mu podarowana przez Boga. Mało tego, wszystkie te wydarzenia zdają się przemawiać za tym, że Bóg, który związał się z narodem za pomocą przymierza, w tym momencie wydaje się być Bogiem, który przynajmniej odszedł, a być może nawet zapomniał o swoim ludzie. Spróbujmy teraz popatrzeć na to, w jaki sposób przedstawia się szkic orientacyjny Księgi Ezechiela. Jak już wspomnieliśmy, kapłan Ezechiel został przeniesiony do Babilonii w pięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku w ramach pierwszej deportacji. I w tym kontekście możemy powiedzieć o pierwszej części Księgi Ezechiela, czyli o rozdziałach od pierwszego do dwudziestego czwartego. W piątym roku niewoli Ezechielowi ukazuje się na rydwanie ognistym w nadziemskiej chwale Jahwe Pan i powołuje go na proroka. Państwo judzkie jeszcze istnieje i Ezechiel otrzymuje zadanie głosić całemu ludowi wzdychania i biadania. Ma być również, ma być również tym, który ostrzega przed nadchodzącym kolejnym zagrożeniem. Prorok Ezechiel jest niezwykle wrażliwą osobą, co powoduje, że zjawiska duchowe występują u niego w wyjątkowo gwałtownej i ekscentrycznej formie. Jego słowa i czyny są spośród innych proroków najbardziej dramatyczne. Ostrzej niż ktokolwiek przed nim widzi winy Izraela, a zwłaszcza grzechy bałwochwalstwa. Ezechiel piętnuje bardzo ostro wszystkie cudzołóstwa Izraela i zapowiada bezlitosną karę na niewierny, grzeszny i skalany naród. Jego słowa o winach Izraelitów i zapowiedzi kary oraz czynności prorockie związane z tym posłannictwem przekazuje właśnie pierwsza część księgi, rozdziały od pierwszego do dwudziestego czwartego. Druga część księgi, czyli rozdziały od dwudziestego piątego do trzydziestego drugiego, zawiera wyrocznie przeciw pogańskim narodom, zwłaszcza przeciw Tyrowi i Egiptowi. Prorok również i tym narodom zapowiada Bożą karę. Wiele z tych wypowiedzi odznacza się niezwykłym pięknem i mocą słowa. Jak można się zorientować przy uważniejszej analizie tekstu, wyrocznie przeciw narodom przerywają wypowiedzi Ezechiela odnoszące się do Izraela. Są więc wstawione na swoje miejsce przez późniejszych redaktorów księgi. Prawdopodobnie wcześniej stanowiły odrębny zbiór. I wreszcie trzecia część Księgi Ezechiela, rozdziały od trzydziestego trzeciego do czterdziestego ósmego.
Ezechiel piętnował winy Izraela i zapowiadał bezlitosną karę do ostatecznego upadku Jerozolimy w pięćset osiemdziesiątym szóstym roku. Gdy miasto upadło, a jego mieszkańcy utracili fałszywą ufność, cudowny ratunek i poddali się rozpaczy, prorok zwrócił się do ludu z nowym orędziem, tym razem orędziem wybawienia i odnowy. To przesłanie przekazuje trzecia część księgi. Składają się na niej dwie sekcje. Sekcja od trzydziestego trzeciego do trzydziestego dziewiątego rozdziału zawiera typowo prorockie wyrocznie o przyszłym zbawieniu, z których największe wrażenie wywołuje niezwykle sugestywna wizja ożywienia wyschłych kości, obraz przywrócenia do życia zagubionego, zdawałoby się, ludu izraelskiego, i druga sekcja rozdziału od czterdziestego do czterdziestego ósmego, która zawiera drobiazgowy opis przyszłej świątyni, świętego miasta i ziemi Izraela. Niekiedy ta część księgi określana jest mianem Tory Prawa Izraela. Mamy zatem w takim podstawowym podejściu do księgi Ezechiela trzy części. Powtórzę. Pierwsza część rozdziału od pierwszego do dwudziestego czwartego, druga od dwudziestego piątego do trzydziestego drugiego i trzecia od trzydziestego trzeciego do czterdziestego ósmego. Spróbujmy teraz popatrzeć, jak przedstawia się charakterystyka Ezechielowego proroctwa. Można powiedzieć, że Księga Ezechiela stoi na przełomie proroctwa klasycznego i apokaliptyki. Proroctwo klasyczne to ten rodzaj proroctwa, który prezentują w większości prorocy izraelscy, o których mamy świadectwo, czy też mamy ich nauczanie zawarte w księgach Starego Testamentu. Natomiast apokaliptyka to rodzaj przedstawiania Boga jako tego, do którego należy ostatnie słowo. Apokaliptyka jest rodzajem teologii, która ukazuje naród wierny, który jest doświadczany przez różne trudne sytuacje, trudne zewnętrzne, wewnętrzne momenty, na przykład poprzez ucisk ze strony najeźdźców. I celem apokaliptyki jest pokazanie, że ten moment ucisku, ten moment prześladowania trzeba przetrwać, trzeba w nim mimo wszystko za-, przetrzymać w sobie nadzieję, ponieważ Bóg ostatecznie przyjdzie jako wybawiciel, do Niego należy ostatnie słowo. Jeżeli chodzi o Księgę Ezechiela, to wracając do proroctwa klasycznego, możemy zobaczyć, że pośród elementów takiego rodzaju proroctwa w tej księdze wyróżniamy następujące rzeczy. Pierwsza rzecz to przekazywanie wyroczni Jahwe. Dalej mamy ścisły związek wyroczni z aktualną sytuacją historyczną. Widać też głęboki wydźwięk moralny wyroczni. Tematyka wyroczni też jest taka typowo prorocka. Piętnowanie bałwochwalstwa, temat miłości Jahwe, niewierności Izraela oblubienicy. Wreszcie formy wyroczni, które mają formę groźby, wypowiedzi przeciw narodom, zapowiedzi zbawienia i typowe dla klasycznych proroków czynności symboliczne dokonywane przez proroka. Czynności, które miały potwierdzić wypowiadane przez niego słowa, albo skupić uwagę Izraela właśnie na głoszone przez niego orędzie. Jeżeli chodzi o elementy apokaliptyczne, które znajdujemy w księdze Ezechiela, to tutaj możemy wyróżnić przede wszystkim następujące obrazy. Wizja rydwanu Jahwe, fantastyczne i symboliczne zwierzęta, wizja suchych kości, różne płomienne i dziwne istoty, które prowadzą proroka i wyjaśniają mu ukazywaną rzeczywistość, na przykład ósmy rozdział Księgi Ezechiela. Te dziwne istoty, w domyśle aniołowie, pieczętują wybrańców Bożych, mierzą mury nowej świątyni i miasta. Mamy w tej księdze także fantastyczny i przerażający wygląd Jahwe na rydwanie i wreszcie przenoszenie w duchu. Te elementy pokazują nam Księgę Ezechiela jako księgę, która powstaje na styku klasycznego proroctwa i apokaliptyki. Mamy tutaj elementy, które znajdziemy w innych księgach prorockich, ale mamy także te elementy, które nawiązują bezpośrednio do apokaliptyki, którą charakteryzuje obrazowość, symboliczność, przedstawianie objawienia za pomocą otrzymanych wizji, za pomocą otrzymanych obrazów, które czasami są bardzo enigmatyczne i trzeba włożyć wiele wysiłku, żeby zrozumieć ich przesłanie. To tyle, jeżeli chodzi o zagadnienia wstępne dotyczące Księgi Ezechiela. W dalszej części warsztatu spróbujemy przyjrzeć się teologii tej księgi oraz przeprowadzimy analizę kilku wybranych fragmentów księgi.